Wysokie wygrane w zdrapkach. W miejscowości Kraków wygrano 85 tysięcy, w zdrapce Krzyżówka XL, zdrapka za 5 zł. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Zdrapki. Dziś zaprezentuję Wam nową zdrapkę Czarny Koń, zdrapka za 2 zł. Czas na pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie Edyta Rudnik, Anna G., Edyta Skrzydlewska, a także Tomek Holak. Te osoby mają gorący uścisk dłoni Ralf TV, a Was, widzowie, zapraszam na zdraping. Informacje Ralf TV. 26 marca pojawi się w sprzedaży nowe wydanie zdrapki neonowe 7, zdrapka za 5 zł. Krótkie zapoznanie z nową zdrapką Czarny Koń. Zdrap całe pole gry, znajdź podkowę i wygraj przypisaną do niej kwotę, znajdź trofeum i wygraj dwukrotność przypisanej do niego kwoty. Stopień wygranych. Zaczynamy odsłonę zdrapki Czarny Koń. Parasol, banknot. Mamy trofeum, więc na tej zdrapce wygrana 10 zł. Podium, portfel, księżyc, okulary, Siodło. Więc na tej zdrapce mamy wygraną 10 zł. Księżyc, parasol, banknot, czapka, portfel, okulary, siodło, słońce, kapelusz, podium, parasol, kapelusz, banknot, lornetka, czapka, księżyc, podium, słońce, portfel, siodło, czapka, siodło, kapelusz, podium, okulary, słońce, jest podkowa, wygrana 2 złote, parasol, księżyc, portfel. Więc na tej zdrapce mamy wygraną 2 złote. Parasol, siodło, portfel, słońce, lornetka, podium, okulary, kapelusz, banknot, kotylion, czapka, portfel, parasol, kapelusz, podium, okulary, lornetka, kotylion, księżyc, słońce.
Kotylion, podium, okulary, księżyc, czapka, lornetka, parasol, siodło, banknot, słońce. Lornetka, siodło, słońce, księżyc, okulary, kotylion, czapka, kapelusz, banknot, parasol. Banknot, księżyc, słońce, kotylion, siodło, kapelusz, lornetka, podium, czapka, okulary, portfel, podium, księżyc, kapelusz, okulary, parasol, lornetka, jest podkowa, wygrana 2 złote, czapka. Więc na tej zdrapce mamy wygraną 2 złote. Sumując dzisiejsze drapanie, na zdrapki wydałem 20 zł, wygrana to 14 zł. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was, hej!